Czas, jak wiecie Państwo, szybko biegnie i od fazy jednego liścia do fazy, kiedy będziemy e, e, musieli pomyśleć o zabezpieczaniu e, cebuli przed chorobami, jest naprawdę e, dość blisko już ten czas. E, po epoce Ridomilu, e, no, który zakończył swój żywot, e, chlubny żywot, przecież przez lata e, Ridomil świetnie spisywał się w uprawie wielu warzyw, ale przede wszystkim również w cebuli. No, czas mówić o nowych produktach, o nowych produktach w uprawie cebuli. Takim nowym preparatem, który zajmie miejsce w ofercie Syngenty, miejsce Ridomilu w uprawie cebuli, jest Orondis. Jest to nowy preparat, zarówno o działaniu zapobiegawczym, jak i interwencyjnym. Mamy w tym preparacie tak naprawdę dwie substancje. Azoksystrobinę znaną z mm, Amistaru i oksatiapiprolinę, nowy składnik. Te dwa składniki aktywne powodują, że mamy do zaoferowania Państwu nowy preparat. Jest to właśnie ten wspomniany Orondis, który zajmuje w tym momencie to miejsce, które po, po odejściu w przeszłość epokowego Ridomilu będzie Państwu służył jak, mam nadzieję, jeszcze lepiej aniżeli Ridomil w uprawie cebuli i zabezpieczaniu tej cebuli przed mączniakiem rzekomym, a również przed innymi chorobami typu alternaria. Wsparty już ugruntowaną pozycją Skorpiona idzie epoka nowego preparatu Orondis jako głównego killera na mączniaka rzekomego w uprawie cebuli. To nowa propozycja Syngenty na najbliższe lata.